Dzień dobry, tu Adam Freszczyk, a dzisiaj jesteśmy w lasku przy ulicy Ludowej na spotkaniu mieszkańców, którzy chcą telewizji przedstawić, o co tutaj chodzi i jaki mają problem z tym, że mogą stracić ten fajny teren rekreacyjny na rzecz kolejnej zabudowy w okolicy, gdzie, jak wiemy, zostanie tylko mocno zrewitalizowana Dolina Gęśnika, która jest już w sumie dosyć daleko od tych zabudowań, które tutaj się znajdują.
Więc chyba najlepiej jak na trawę przyjdzie mama z dzieckiem, czy dorosły posiedzi na ławce, czy nawet z psem się wyjdzie tutaj do parku, nie?
Się w bloku, ani tych drzew, tego lasku, tych ptaków, które po prostu dają niesamowite koncerty od wieczora do rana.
No ale to właśnie, a też niby było zapewnienie do poprzedniego proboszcza Kubickiego, że tu nie powstanie.
To jest po prostu coś wspaniałego i naprawdę nie może być inaczej.
No tylko mówię, takie były argumenty, jak ona nie powiedziałam tego.
Już przyjął? Tak, ja już byłam u niego na rozmowie i on mi obiecał ten park. Obiecał, że tu nic nie zrobił w 2017 roku.
Ale kiedy to było? No, ale teraz na przykład już po tych...
Teraz jest na razie cisza, udaje, że nic nie ma.
Na razie to jesienią weszli tylko tutaj
Ale w ogóle prosiliście go o spotkanie już, czy nie?
Jeszcze nie. Znaczy nie, przepraszam, prosiliśmy go o spotkanie i razem, żeby na spotkanie było prezydent plus właściciel tej działki i do takiego spotkania nie
robotnicy i zrobili nam ogrodzenie, nie? No.
A to jest w ogóle własność czyja?
doszło.
Miasta? Czy czyja to jest miasta?
KTBS-u, ale KTBS
KTBS-u.
Czyli spółek miejskich.
jest spółką miejską, prawda, więc...
Czyli...
Ale KTBS-u, a nie jakiś tam prywatnej.
No ale nie, ale wcześniej ogólnie to ten park nie był terenem parkowym, tylko był terenem leśnym.
Mhm.
Nie wiem, kiedy został przekształcony w ten właśnie ten.
Przekształcony. A rozumiem, że zagospodarowanie, plan zagospodarowania dopuszcza tą budowę tutaj, tak?
No właśnie nie.
No nie, raczej nie, bo...
Nie, bo tutaj nie ma w ogóle jakby...
Nie mamy, złożyliśmy pismo o zagospodarowanie.
Złożyliśmy teraz...
Mhm. A to, co pani mówiła, tak?
2 tygodnie temu złożyliśmy do Rady Miasta i do prezydenta prośbę o zagospodarowanie właśnie o ten plan tutaj, nie?
Mhm. A z jakimiś radnymi też rozmawialiście?
Chcemy przygotować taki prezentację, projekt i wystąpić na Radzie Miasta.
Mhm.
Tylko musimy się do tego przygotować.
No rozumiem. A wiecie, ile macie czasu?
Nie mamy wcale, więc...
Wiemy tylko, że ponoć
Jak się tylko pojawiły te siatki, byliśmy w Urzędzie Miasta, pytaliśmy, co się stało.
Mhm.
To nas zapewniano, że siatka powstała po to, żeby ludzie nie przywozili tu śmieci. A prawda jest zgoła inna.
Nie. Taka siatka wisiała.
Nie, a jeszcze był ten, że kamery są ustawione, nie? Jak przyszły te wichury, to wszystko zerwane.
Wie pani, w 2012 roku już Misiak, wtedy rzecznik prasowy, powiedział, ja czytam to pani, ludzie może nie wiedzą. Mówił, zresztą tam nie ma żadnego lasku, tylko ubite klepisko po starym boisku, kilka brzuzek. Proces inwestycyjny lada moment ruszy, ale wtedy zbieraliśmy podpisy i zostało to zahamowane.
No tak, no nasze klepisko, no.
Bo tutaj Wyborcza pokazywała,
Stawiają klatki w Parku Tysiąclecia.
że deweloper ma już wszystkie załatwione formalności z pozwoleniem na budowę włącznie. Teraz tylko czeka na decyzję banku o udzielenie kredytu, by ruszyć z inwestycją. Miasto musi się rozwijać i tam tak dalej, no nie?
No a co tam ruch miejski na to?
No, ruch miejski na to jest problem całego miasta, że są tereny zielone, które są użytkowane od lat przez mieszkańców i nie kosztują nikogo, tak? A władze miasta jakby na siłę próbują te tereny spieniężyć albo wykorzystać do jakichś celów propagandowych, robiąc tam jakąś rewitalizację na siłę w wielu miejscach. Na przykład jak teraz widzimy te jakieś mini parki w mieście, które pochłonęły dużo zieleni, <laughs> wbrew pozorom. Tak samo i trzeba, jeżeli tutaj nawet miasto by chciało coś zrobić, to trzeba mocno im patrzeć na ręce, czy nagle nie będzie w planach zniknięcie wielu drzew, bo tak było na przykład obok w Dolinie Gęśnika.
A nie ma zieleni.
Mieszkańcy tam musieli protestować, żeby takich 200-letnich dębów nie wycięto, bo były krzywe, więc
A czy wy rozmawialiście z KTBS-em?
Nie, bo to miało być spotkanie z prezydentem i z KTBS-em i do tego nie doszło. A mało tego, to w Radiu Index pan prezydent powiedział, że dobra, tutaj dogadamy się, że tu powstanie może blok, że tutaj dalej zostaną tereny zielone, a tydzień później się dowiadujemy, że tędy ma przejść droga taka dosyć szybkiego ruchu, tak?
tak, bo w mieście jest, znaczy niedawno jest opracowana strategia,
No i ta droga, przepraszam, ma się łączyć z tą, co jest remontowana w tej chwili?
Wszystko się zaczęło, tak jak pan mówi, od tego bloku tutaj.
Od tego bloku, tak.
Wszystko się zaczęło, jak ten blok tutaj
tak, bo
Tam na całym Przystalu mają być bloki.
wybudowano.
No tak, tak.
No, a
to jest tak jakby urzędnicy nie widzieli całości,
Im nie
tylko każdy swoją
że
pasują te drzewa nawet w
część.
inni
przedszkolu tam.
Ja wiem.
Oni chcieliby je tam ściąć, bo im
zaprojektowali w koncepcji, nowa koncepcja
Ale mnie
zasłania widok.
strategii komunikacji, jest taki duży dokument i tam jest właśnie wiele dróg
zastanawia jedna rzecz. Dlaczego już nie ma przedszkola?
Tak.
Bo już nie ma przedszkola.
przez tereny zielone,
Nie ma.
No bo nie spełniało wymogów.
właśnie przecinające tereny zielone.
No tak, ale do tej pory nic nie zrobili tam.
Właśnie to jest też druga, tak jakby drugie
Miał być tam dzienny dom seniora,
Seniora, no.
zagrożenie, że nie zabudowa,
ale
No właśnie, ale ostatni tydzień było dużo prac tam robione.
ale po prostu puszczanie dróg przez te miejsca. Więc to jest...
Tak.
Grabione, koszone było tam na terenie, także... A może ktoś kupił to? Nagle.
Miał być dom dla seniora.
tak, to tam miał być dzienny dom seniora.
Ale o czym mówicie? Jakiś tam dalej?
Mieliśmy tutaj, mamy tutaj przedszkole jeszcze, nie? Jest pałacyk po właścicielu niemieckim, nie?
Jak ten blok postawiono, to się całe nieszczęście zaczęło dziać, no nie?
Dla seniora, tak. Ale co tam się dzieje dalej, to ja nie interesowałam się.
Nie, było tydzień temu było naprawdę sprzątane, jeździły maszyny, ale to mówię, w ciągu ostatniego dni, mówię, tydzień do 2 tygodni, no. A tak stało wszystko, mówię, mieliśmy przedszkole, nawet przedszkola.
No okej, no ja będę próbowała się jutro dostać do Urzędu Miasta, aczkolwiek z nimi jest ciężko czasami.
Szkołę, podstawówkę nam zlikwidowali z naszego rejonu.
No, z radia się próbował Nie dostał się.
Bezskutecznie.
Bezskutecznie.
Mówię, podstawówkę nam zlikwidowali przy Batorego.
A kiedyś tak możemy się...
Policji już nie ma tutaj. Budynki zostały, bo są zabytkowe niby, nie?
No, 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 no.
Znaczy jak tutaj chcieli wybudować szkołę w 2017 pierwszy raz, to ja tutaj protestowałam, to zaproponowałyśmy z koleżanką, żeby przyjęli miejsce po policji na tą szkołę, bo to miała być podstawówka.
No.
Mówię, fajna, kameralna szkoła w takich fajnych, ceglanych budynkach, tam była kiedyś w ogóle koniakarnia, tak naprawdę. I prezydent mówi, że bardzo fajny pomysł, zgłosili się podobno do policji, bo kiedyś policja chciała ten teren oddać za darmo, ale podobno policja stwierdziła, że tak.
Tak, oddać. Nie, Gorzów.
Jednak nie.
W tym momencie Gorzów.
Tak, Gorzów, że jednak nie za darmo i było to za drogo i dlatego powstała ta dziesiątka, nie?
Gorzów nie ten. No ale mówię, ale automatycznie po tym przedszkole.
Naprawdę to byłaby bardzo fajna, kameralna szkoła i mógłby być nawet tutaj park przy szkole, nie?
Słuchajcie, tutaj ile tych bloków jest? Wy jesteście z tych bloków, rozumiem, w większości państwo, tak?
No ale bloki to zależy, które bloki.
Tu jest
Przy
No nie.
harcerska, a obywatelskiej jest, tak jak ja mieszkam na takiej małej, tak zwanej starej obywatelskiej, gdzie jest 13 budynków mieszkalnych, ale
Harcerskiej jest 5.
No i Batorego.
już za nami, tak, i za nami już jest potężna obywatelska, nie?
I Batorego. No i Batorego Spółdzielczy 4.
Już ten nowy blok.
I najlepsze jest to, że są dwa rodzaje obywatelskiej, bo jedna jest obywatelska z dojazdem od ulicy Batorego, a druga niestety jest trzeba u nas przejechać, zamiast tam zrobić przejazd między dwoma tymi osiedlami, nie?
Gdzie tam by to tak nie szkodziło, nie? Bo po prostu uciekliby.
Tak.
To wszystko harcerską tu jedzie.
Tak.
Teraz, no. No.
Tak, i pan prezydent powiedział też w Radiu Index, że mieszkańcy tutaj mają jakby co teren zielony w Dolinie Gęśnika, a co chwilę w Dolinie
No tak.
Ale
Gęśnika jest kawałek po kawałku też zabudowywana.
zabudowywany gęśnik, no.
Niedawno tam właśnie na wysokości, znaczy na wysokości właśnie obywatelskiej po drugiej stronie została wycięta kolejna połać drzew, tuż przy...
Ale ostatnio było też na Dolinie Gęśnika badanie. W tygodniu, dzień roboczy, tam jest 400 osób. Dziennie.
Dziennie.
Dzień zawodowy, taki wolny od pracy, a w weekend, jak ja poszłam tam w święta się przejść, to jak poszłam, tak szybko stamtąd uciekłam, tak?
Tam nie da się przejść. A przepraszam, czy myśmy przewidzieli na przykład coś takiego tutaj, bo plan zagospodarowania jest, nie?
Tak.
No my tak tu, starzy mieszkańcy myśleli, że
Przepraszam pana, a co jest w planie miejscowym ten teren zapisany?
w tej chwili? No kiedyś był to teren leśny.
My dopiero wystąpiliśmy teraz do Rady Miasta, żeby w końcu ustalili tutaj.
No.
Jeszcze w 2010 roku ja tu mieszkałem. To było to teren przeznaczony pod rekreację. A co pan prezydent Kubicki zrobił, to tylko pan się dowie.
Rekreacja, teren rekreacyjny. No. No ale to był, no tak jak tam ktoś powiedział, że w 12 zostało po prostu sprzedane za symboliczną złotówkę, nie?
Nie, bo to jest, wie pani, to jest wielka afera. To jest wielka afera, co oni tu chcą zrobić.
W 12 już deweloper czekał na udzielenie kredytów, żeby tutaj
To już w 2010 roku budynki miały
Tak, ale miał być
stawić blok.
powstać.
jeden blok postawiony.
Tak.
Bo to ja z tego co pamiętam,
Tutaj był taki kolega chyba.
No to mówił pan, że
to były rozmowy i miało być to
No, udało się
2012 pierwszy raz
z tamtej strony,
obronić.
zbieraliście, tak.
a nie tutaj.
No i w 2017 udało się obronić na 3 lata i teraz znowu trzeba.
Poczekali, poczekali 10 lat i trzeba Na jakiej podstawie ten teren jest KBS? Pytanie.
Czemu to jest w ogóle przedzielone w tym miejscu? Bo to co jest niby?
Ale pytanie, kiedy KBS stał się właścicielem tego gruntu?
Bo to była własność miasta, rozumiem, tak?
To było miasto. Kiedy miasto sprzedało do KBS?
No, ja nie wiem, czy oni sprzedają, czy przekazują jakaś spółka miejska. Dobrze, ale czemu ten płot jest akurat tak tutaj?
No bo tu mają te bloki.
Bo to już jest KBS-u.
To niby ma zostać, jak na tą chwilę, jak powiem to jak wytrawny jeden prezes, na tą chwilę ma być to teren zielony.
Znaczy,
Aha, rozumiem. Czyli tam budynki, a tu jeszcze na zielono, tak?
ale jeszcze inna rzecz, bo tu jak w pierwszej chwili było mówione o jednym bloku, a teraz nagle mają powstać trzy z garażem podziemnym, więc te wszystkie drzewa obumrą, bo jak oni zaczną kopać, to oni wezmą wszystkie korzenie, wyorają, te drzewa padną same.
No tak, bo tamte drzewa za siatką też są zaznaczone do wycinki.
Panie redaktor, dlaczego miasto Zielona Góra się rozrosło? Argumentacja pana Kubickiego jaka była? Bo nie ma terenu pod zabudowę. A gdzie się budują budynki? W Nowej Zielonej Górze?
W Nowej też się budują.
No, bardzo mało, bardzo mało.
Też się budują. No tam się domki budują.
Ale wycina się wszystkie tereny zielone, które są i się buduje, bo deweloper wiadomo o co chodzi.
No ale teraz ile Zastalu dostali, nie? To po co tutaj, no?
Ale tam niech budują, tylko tam był problem.
Już budują.
Ale tam był problem skomunikowania tego. Dlatego chcą wam wcisnąć tą drogę.
Nie, no tak, no na pewno. To nie jest to, żeby odkorkować miasto, tylko żeby ten, bo zakorkowana jest w tamtym kierunku, a nie tutaj na boki.
No tak, to jest tak samo aglomeracyjna. Aglomeracyjna jest w poprzek takiego głównego ruchu z północy na południe, a oni aglomeracyjną nieobciążoną chcą jeszcze przedłużać na zachód.
Ale niech pani redaktor zobaczy, co się dzieje na ulicy Batorego o 13, 14, 15, o 8, 7.
Podejść do ulicy.
Jest tragedia.
A jak zaczną jeszcze
A oni jeszcze chcą puścić te wszystkie budynki. Na Zastalu ma powstać 6 budynków.
Ile? To teraz 6.
Teraz.
W tej części małej na razie. A tu już mają 5 lat chyba na budowę, nie?
Współczuję wam.
Aglomeracyjna miała pomóc, a nie pomogła nic w rozładowaniu.
No bo nikt tam nie jeździ praktycznie.
No, tam
To jest duża, ładna ulica, ale tam się nie jeździ, bo ona jest niepotrzebna.
Tak i właśnie na korki.
Nie, no aglomeracyjna to jest tamta. U góry.
Ona tak za bardzo nie, ona chyba tylko uprzykrzyła ruch na Bo te rondo powinno być, jak chcieli robić pasówkę, żeby tam nie było
No bo
I wytną park, to będzie taki hałas niesamowity, że
Ja zapraszam wszystkich nawet do mieszkania swojego, jak słychać.
Ale nie wejdziemy.
Tak, i to jeszcze chciałem powiedzieć, to wygląda tak. Sprzedają taki teren, niby mają z tego jakieś pieniądze, ale te pieniądze wydają na przykład na obwodnicę miasta, tak? Czyli zagęszczają w tym miejscu, żeby było jeszcze bardziej zakorkowane, a mówią ludziom, że wybudują obwodnicę i to wyciągnie ruch z miasta. Tak jakby ludzie zamiast do domów mieli jechać na obwodnicę do lasu.
Ale tak, obwodnica to jest kolejny problem.
No tak. Szczególnie gdy idzie centrum miasta jeszcze.
Odnośnie KTBS-ów, jak pojawiły się te ogrodzenia, napisałam do Urzędu Miasta w Zielonej Górze, żeby coś się dowiedzieć o te dwie działki. No to tak mi okrutnie napisali, że to KTBS, a z KTBS-u dostałam informację tylko, że ogrodzili to właśnie, żeby chronić przed zaśmiecaniem, przed libacjami itp. itd. Ani słowa na temat bloków.
budowy
Nic.
Nie, bo to miało być tak, że ludzie mają się przyzwyczaić do tego, a my później postawimy już, nie?
Nie, no to ja pani wierzę,
A to jest stara metoda
Najwyżej pokrzyczą, pokrzyczą i będzie ten. A
Tak, że na przykład w sobotę o 6 rano wytną drzewa, już będzie.
Ale najlepsze, jak przyszłem, zapytałem się tych, panie, co wy tutaj robicie? My nie wiemy, nam kazali tylko ogrodzić.
No akurat mogli nie wiedzieć.
No bo to pracownik, no.
Tylko mówię, no najgorsze jest to, że my rozmawialiśmy, nawet dostaliśmy z Urzędu Miasta pieniądze na ten piknik, który tu się odbył.
Ale jacy radni są, że tak powiem, od was tutaj?
Z szefem rozmawiałem, bo on u nas ocieplał ten,
Radni jacy są?
No tu jest Gryko, kto tu jest jeszcze radny?
No, mówi, że
No, Gryko to akurat jest od budowania.
No ja wiem właśnie, ale on tutaj był ze mną w tym parku i on się zobowiązał, że on znajdzie inną ziemię i się dzisiaj jeszcze dowiedziałam, że jeszcze w lutym tego roku tej ziemi innej szukał. I co się stało po lutym?
No tak, Tylko że on może znaleźć ziemię, na przykład drugi taki teren zielony gdzieś innym mieszkańcom i znowu będzie, inni będą mieli problem.
Ale to już nie...
No, tak.
No poza Gryko kto jeszcze jest? Wiecie czy nie wiecie? Kto tam jest od was tutaj?
Chronione.
Tereny Zielonej Góry teraz są potężne, powiększone, to co, miejsca nie mają?
Tak, ale najlepsze jest to, że w Zielonej Górze już nie mieszkają Zielonogórzanie.
Budziński?
Bo w tej chwili jest sama ludność napływowa w tym mieście.
Budziński to jest pomorskie.
Tak, ale my jesteśmy pomorskie, bo to jest Tak.
A wy jesteście pomorskie, tak?
Też jest tam. To jest czwórka, my jesteśmy
Jak słyszę, tutaj osiedle wybudowali na Dąbrowskiego, nie? Jana Skolna.
No tak, to jest dużo ludzi.
Przepraszam,
Wrocław, Poznań. Wszyscy, tylko nie Zielonogórzanie tam mieszkają.
Nic nie zrobicie bez konkretnego prawnika, bez rozpoczęcia sprawy, co się działo z planem. To jest większy smród w Urzędzie Miejskim. Bo o te tereny, to wie pani, to są takie tereny, że ojej.
Prąd jest, woda jest, światło jest, gaz jest. No to tylko budować.
Tak, to jest właśnie też...
No i o to tu chodzi.
Tylko o to chodzi, nic więcej.
Jest też
Jacek, a te karteczki tu robiłeś? To państwo trzymają? Dobra.
I o to chodzi, nic więcej.
Tak, to jest też właśnie oszczędzanie, czyli miasto wydaje pieniądze.
Nie, no miasto nie, bo to deweloper musi zapłacić.
No tak, tylko że...
Ale on taką lokację bierze, bo on tak, w pierwszej chwili postawi dwa bloki, za każdy weźmie dodatkowe pieniądze, bo są bloki w parku.
Tylko jeszcze nie wiem, czy deweloper wie, że my tutaj protestujemy i może nie wie o tym, że tu takie rzeczy się dzieją.
Bo są w parku. A ludzie kupią, a następny postawi, wytnie następne drzewa, nie?
Może się wycofać będzie
Bo tak samo tutaj było.
Ale co miasto na to?
Nie wiem, ja się może w przyszłym tygodniu idę na urlop, to się może coś dowiem.
No dobra, ja też się będę próbowała dowiedzieć, co KTBS i co miasto.
No miasto co 5 lat wznawia procesy tutaj takie niszczycielskie.
Może się pani
Zamiast to chronić, to zabudowują, nie?
Tym bardziej interesować się tym tutaj Zastalem, bo tutaj jest olbrzymie osiedle będzie budowane. Na Zastalu. To jest dosłownie przez uliczkę, tutaj jest duże osiedle, teren mają.
I co to taki gęśnik na tyle bloków?
To po co tutaj niszczyć, skoro mają duży teren, dostali obok, po sąsiedzku.
Tak, tylko że w Zastalu jest jeszcze problem własnościowy.
Jak nie? Zastal jest oddany za długi dla miasta. Tak samo było z zakładem B i teraz reszta przechodzi za długi.
A, to coś nowego, bo jak jeszcze 2 lata temu byliśmy tam z konserwatorem zabytków, no to właśnie nie było.
Ale to tam parę budynków jest, że tam jest, kurde, było wykorzystywanych, ale ogólnie ten teren jest oddany za długi dla miasta.
Okej, no
I to miasto dostało.
Aha, jeżeli to jest teren miejski, to...
Tak. No dobrze, to ja Państwu dziękuję. My będziemy w kontakcie. Zobaczymy, co mi się tam jutro uda ustalić z urzędami i KTBS-em. No ale to, że tak powiem, jest sprawa na pewno nie na raz, nie?
Pani redaktor, przepraszam, że tak mówię. Niech pani zacznie od planu.
No dobrze, jaki jest plan i kiedy się zmieni?
Od 2010 roku, co tam się zmieniało?
Rekreacyjny.
Bo miasto słynie z tego, przepraszam, ja w budownictwie 40 lat, wie pani. To przez te 40 lat wiem, co było i się działo w naszym mieście. Szczególnie za kadencji pana Kubickiego.